Głównie to. Jak nie robię tego, to robię to. A jeśli to mi się znudzi, to robię to. I nastał ten moment, kiedy w końcu wyciągnę coś z bagażnika. Próbowałem sobie właśnie przypomnieć, kiedy ostatnio zakładałem łańcuchy na koła.
Zakładałeś kiedyś w ogóle?
Kurde, przecież to się non stop na łańcuchach jeździło. Już mieszkałem w takich warunkach od zawsze.
Oj, cześć, tak w ogóle wam. Ja właśnie nie mieszkałam w takich warunkach i dla mnie to jest mega stresujące. A pamiętasz, jak to się się zakłada?
Nie wiem, idę intuicyjnie po tych po oczkach.
No dobra. I jedno założył. Teraz walczy z drugim.
Spokojnie przegadałem temat.
No.
Przypomniałem sobie.
Nie, chwilę mu to zajęło, więc spokojnie.
Ale łapy odmarzają tak samo jak dawniej. Podejście numer dwa. Siemanko. Ej, jako że jak przyjechaliśmy, to od kilku dni robię głównie to. Jak nie robię tego, to robię to. A jeśli to mi się znudzi, to robię to. Ewentualnie jak to już skończę, to wtedy robię to. Także tak to na razie wygląda. Auto sobie tutaj stoi. Mam taki plus, że sobie ustawiłem po prostu, że się mi ogrzewanie odpala co jakiś czas na Sonoffie. Także mam tam ustawione jakieś tam terminały. Eh, nie terminały. Eh, E, jak to się nazywa? Mam tam poustawiane, żeby się włączało wtedy i wtedy, nie? Także tutaj mróz też mi nic nie robi, także temperatura jest w aucie cały czas trzymana. Bo to jest jedyne miejsce, gdzie nie śpimy w aucie. Dosłownie przez trzy lata to, to jest tylko, tylko i wyłącznie tutaj, jak jestem w domu, to przez kilka dni śpię w łóżku w domu. No, to taki mój van life'owy tryb. I, i teraz jaki plus. Po kilku dniach już stoi w sumie czwarty dzień non stop na ogrzewaniu. I zeszło mi tak mniej więcej do połowy baterii z pojemności na tej litówce. Jaki mam teraz plus, że sobie odpaliłem auto i wali mi sześćdziesiąt amper, także dość szybko się podładuje przez chwilę. A potem znowu przejdę, wiecie do czego? Pewnie do tego. No ale że środa się zbliża, a my jeszcze nic nie mamy nagranego w sumie z drogi, bo jeszcze nie wyjechaliśmy, tylko odśnieżam śnieg w koło, iść w koło i tak dalej. E, to dzisiaj będzie czas na reklamę. A mianowicie, jest taka sprawa. Jeśli kojarzycie nasze radio e, w Dukaciaku, e, to wiecie, że jego funkcjonalność ostatnio spadła praktycznie do zera. Jedyne co, to odbiera radio i to jeszcze jak się mu podoba. Także zawsze zostaje nam słuchać w sumie szumu albo niczego. Dlatego ostatnio przeglądałem sporo możliwości, co można by zrobić. Jakie by na przykład można było radio tutaj zamiast tego wsadzić. Oryginał jest strasznie drogi, nawet zamiennik tego prostego jest zbyt drogi, żeby to miało sens. Chciałem wsadzić coś takiego z Androidem, wiecie, taki cały panel i tak dalej. Tylko miałem okazję całkiem niedawno przerabiać ten temat u kogoś innego i jakoś nie jestem przekonany do tego systemu. I co tutaj przyszło z pomocą? Proszę bardzo. Coś takiego. I tak od razu przyznam, dostałem to. Nie wiem, jak to się dzieje, zawsze, że jak szukam danych rzeczy, to później dostaję maile z propozycją do przetestowania takich rzeczy. Także jak najbardziej w tym przypadku to się znowu zgrało. Tak, to jest materiał sponsorowany w takim wypadku. I więc co to jest? To jest coś, co w sumie pozwala nam z byle jakiego radia, czyli mamy taki standard, wiecie, że tam jakąś konsolę zabudowaną, nie chcemy tego ruszać, bo to ładnie wygląda, powiedzmy klasycznie i tak dalej, ale chcemy sobie doposażyć naszą funkcjonalność naszego radia. Czyli na przykład coś takiego jak ostatnio jest bardzo znane, czyli Android Auto na przykład i tak dalej, czyli że wchodzimy do samochodu, od razu mamy wszystko z telefonu na tym, nawigacja i tak dalej, i tak dalej. I teraz to jest właśnie coś takiego. A mianowicie mamy taki o monitorek. I teraz macie taką opcję, że tutaj jest z e, Carpuride, Carpuride, Car, coś, nie wiem w sumie jak to się wymawia dokładnie.
Carpuride.
No ale tutaj macie dokładnie tą firmę. I oni produkują dokładnie coś takiego, tylko że w wielu wersjach. Czyli że na przykład tutaj macie duży ekran, tu jest dziewięcio czy dziesięciocalowy, dziewięcio. Macie mniejsze ekrany, macie podłużne ekrany i jeszcze troszkę inne. I różnią się funkcjonalnością. Chodzi o to, że na przykład tak jak tutaj mamy, tu nie mamy na przykład czegoś takiego, jak może być, że jest jeszcze kamera, rejestrator po prostu. Tutaj jest wbudowany wtedy taka kamerka. Jeśli montujecie sobie to tutaj na szybie, to spokojnie widzicie to coś z przodu cały czas i się wam to nagrywa. Czyli wtedy odpada wam montowanie rejestratora, którego my akurat już mamy. Dlatego mi to było zbędne, bo nasz tutaj cały czas wisi i jeździ. Ale macie na przykład wtedy już wbudowaną taką opcję.
Jak widzicie, tutaj na przykład jest jeszcze wejście U S B, tu jest zasilanie dwanaście wolt. Tutaj mamy wyjście audio, y, które sobie po prostu możemy wyprowadzić jackiem i wtedy podłączyć do wejścia A U X na przykład w naszym radiu w samochodzie. Tutaj my wej-, mamy wejście do kamery cofania. I tutaj znowu mógłbym się pozbyć tego całkowicie, ponieważ już to jest zbędne w tym momencie. Mógłbym sobie tutaj podpiąć kamerę i mieć ją na większym ekranie, no ale już miałem kamerę wcześniej, no to niech zostanie. Tutaj możemy sobie wrzucić naszą kartę S D na przykład z jakąś muzyką, filmami. Tutaj mamy wejście na zewnętrzny mikrofon, jeśli byśmy chcieli. A tutaj jest jeszcze mikrofon wbudowany. I teraz, jak to montujemy? Widzicie, mamy naszą standardową konsolę, nie? Nie, nie chcemy się pozbywać tego radia. No to akurat jest, wiecie, no nie powiem, że tęskniłbym za nim i tak dalej, no ale powiedzmy, że nie chcę się go pozbywać, bo mam tutaj ładnego Mercedesa albo coś. No i teraz co? Po prostu tuningujemy sobie to w ten sposób, że montujemy sobie teraz taki monitorek. I teraz ile mamy możliwości na zamontowanie tego monitorka? Ano powiem wam, że sporo, ponieważ dostajemy w komplecie taki uchwyt, tak, czyli taką przystawkę z takim dość długim wysięgnikiem. To ramię się tutaj rozsuwa, jeśli się go rozkręci. Możemy to sobie zamontować prosto w szybę tutaj, o. I sobie ten monitor tutaj zamontować, ok. Czyli to jest jedna opcja. Drugą opcją jest na przykład taka stopka, którą widzicie. I to sobie przykręcacie lub przyklejacie za pomocą takiej podstawki, która jest w zestawie. Po prostu do czegoś, gdzie wam tam pasuje na pulpicie, żeby to sobie ładnie skomponować. A jeszcze a propos przystawki, to do przystawki też macie taką podsta-, podstawkę, którą sobie po prostu gdzieś tam przykręcacie i możecie to wtedy normalnie na przystawce zamontować. I ta przystawka ma wtedy większą możliwość regulacji, jeśli by wam to pasowało. W moim przypadku idealnie pasuje coś takiego. Czyli jak właśnie widzieliście, ta stopka zamontowana w tym miejscu. Montaż do tej stopki, no to jest banalnie prosty. Zakładacie sobie po prostu, klikacie, no i zobaczcie. I już mamy konsolę stuningowaną. Ustawimy to sobie na razie równo, widzicie, o, i tak to wygląda. Zasilanie, no zasilanie banalna sprawa, bo podpinacie sobie tutaj tylko dwanaście wolt. No i tutaj mamy najprostszą sprawę, czyli no mamy gniazdo zapalniczki. Gniazdo zapalniczki w każdym samochodzie jest. No i zazwyczaj działa po przekręceniu zapłonu. Czyli możemy to sobie tak po prostu wpiąć i zostawić, pociągnąć gdzieś ten kabelek. Oczywiście wiecie, że u mnie to na pewno zniknie, bo mnie by to tutaj denerwowało. Ja sobie to podepnę prosto pod dwanaście wolt i kabelek będzie schowany. No ale tu jest opcja, że po prostu każdy to sobie może zrobić w banalny sposób. Dlatego właśnie robimy to tak. No jaki teraz mamy plusik? Że odpala się nam to automatycznie po przekręceniu kluczyka. I co mamy na ekranie? To, a za chwilę się nam połączy z telefonem. Wiecie, mam telefon w kieszeni, nic nie robiłem, tylko był już wcześniej sparowany. Uwaga, i już mamy wszystko z telefonu. Czyli wyświetla się nam normalnie po prostu Android Auto. Tak jak widzicie, tu jest mapa. To akurat jest w tym momencie włączony Janosik był, ale tutaj mamy normalnie mapę. <laughs> King Kebab. Dlaczego ja mam coś takiego w wyszukiwarce od razu? No i widzicie, tutaj sobie ten, tutaj mamy muzyczkę, czy tam co, co nam pasuje. Oczywiście mamy wiele aplikacji, wszystko co pod Android Auto nam tutaj pasuje. Czyli wszystkie, które macie zainstalowane na telefonie, one po prostu tutaj w tym są. Możecie ich używać. Tutaj wam powiem taką wskazóweczkę, że jeśli chcecie sobie na przykład użyć YouTube'a, O, normalnie go nie ma. Normalnie aplikacja YouTube'a się wam nie wyświetli, ale tutaj macie taką możliwość, że sobie instalujecie właśnie coś takiego i tak samo macie YouTube'a na tym. Ha. No i teraz, dlaczego dla mnie to będzie wygodne bardzo? Ponieważ nie mam non-stop zajętego telefonu, który tu jest zawsze przytwierdzony z nawigacją, to po pierwsze. Po drugie, w końcu będziemy mogli puszczać muzykę bez żadnego problemu, a w jaki sposób? Mianowicie, ja wam pokażę, o co chodzi. Bo jeśli sobie tutaj wyjdziemy stąd, to teraz macie tak, tutaj jest kilka opcji, bo to jest na przykład do iPhone'a opcja, tutaj jest do Androida, to jest znowu do iPhone'a i tutaj znowu do Androida. Tylko to jest Autolink, czyli działa coś takiego jak Mirrorlink, czyli po prostu podpinacie i macie totalnie ekran telefonu już wtedy tutaj na tym. No też jest to wtedy jakaś opcja przydatna, można sobie cokolwiek tutaj wrzucać, bez, bez konieczności łączenia. I to oczywiście, no mamy equalizer, no to wiadomo, no to to sobie możemy poustawiać tutaj dźwięki, jak nam pasują, jak najbardziej. Co dalej? Mamy normalnie tutaj połączenie Bluetooth z telefonem, czyli normalnie jakieś tam połączenia czy coś, nie musimy też łączyć Android Auto, wtedy funkcjonuje to, a muzykę możemy puszczać tutaj prosto z karty lub na przykład mamy tutaj opcję radia i tak dalej. No z U S B możemy sobie tutaj coś podłączyć. Tutaj oczywiście ta karta, ale tutaj jest opcja na przykład dla mnie. I teraz jeśli mi wszystko przestało działać w radiu, nie mam wejścia A U X w tym momencie, nie mam nic, jedyne co to odbiera radio. Daję sobie coś takiego jak F M Transmitter, czyli tutaj sobie ustawiam częstotliwość w tym, na jakie będzie nadawało to i taką samą częstotliwość ustawiam sobie po prostu na radiu. I widzicie, teraz mam, widzicie dokładnie tą samą częstotliwość ustawioną tutaj, tutaj. I jeśli to sobie podgłośnimy, to zobaczcie. Yy, co bym to sobie mógł włączyć? Yy, dobra, wejdziemy z powrotem, połączymy się tutaj, o, tak jak jest telefon podłączony i widzicie, odpalam sobie na przykład to i normalnie to jest włączone. I widzicie, to po prostu leci sobie w radiu, bo jest transmitowane po F M. I jestem zdziwiony, że naprawdę całkiem dobrą jakością to tutaj gra po tej transmisji. A jeśli byśmy nie chcieli, a zostaje nam funkcja na przykład, że mamy jakąś możliwość połączenia się przez Bluetooth z radiem, no to tak samo tutaj właśnie wtedy wybieramy sobie możliwość transmisji przez Bluetooth. No mi akurat wszystkie te opcje odpadły, jedynym ratunkiem jest dla mnie radio. No i oczywiście trzecią opcją jest jeszcze połączenie prosto przez kabel, który mamy tutaj, wyjście. Ten kabel oczywiście mamy też w zestawie dołączony. Kabelek fajny tutaj, o. Także podpinamy sobie to wtedy prosto w ten sposób. No i oczywiście w ustawieniach, co my tu jeszcze mamy. On ma swoje wewnętrzne głośniki, też moglibyśmy ich po prostu używać, jeśli się nie chcemy z niczym innym połączyć. I język tutaj ustawiamy, po której stronie kierowca. No w sumie tutaj nie ma wiele tych ustawień więcej, nie?
To są ustawienia do kamery cofania. Co pierwszy raz widzę, się spotkałem, że można sobie ustawić układ linii cofania. Pamiętacie, zawsze w kamerkach są takie linie i tak z reguły one nie pasują z tym, co się zgadza, ale tutaj sobie fajnie możemy dostosować te linie, to mi się podoba i dlatego chyba się skuszę i przepnę tą kamerę właśnie tutaj pod to. Takie, taka pierdółka, ale mi się podoba. Tutaj możemy odwrócić tą kamerę, takie, takie podstawowe ustawienia. Tutaj mamy ustawienia do Wi-Fi. Wszystko tutaj do połączenia z telefonem, które wybieramy. No i tutaj podstawowe były. Co do drugiej opcji, w przypadku Androida, widzicie, pobieracie sobie taką aplikację Android, eh, sorry, Autolink Pro i po podpięciu kabelka tutaj U S B i tam z tyłu widzicie, mamy po prostu ten sam ekran tutaj i tutaj. Widzicie, odpalamy sobie tutaj YouTube'a, odwracamy ekran, automatycznie to samo mamy tutaj. I teraz sobie tutaj odpalimy, o nie wiem co my tutaj mamy, kurde, Odyna tutaj mamy. Widzicie? I normalnie to tak samo tutaj też leci z głośników. Czyli można w ten sposób prosto YouTube'a oglądać sobie tutaj za pomocą tego. Albo możemy to zrobić tak, jak wam pokazywałem. I tu wam pokażę. O, CarTube. Czyli nie YouTube, tylko ten instalujecie sobie CarTube. I wtedy normalnie jak sobie tutaj wejdziecie w aplikację po połączeniu z Android Auto, widzicie, macie tą aplikację tutaj, a YouTube się tutaj nie wyświetli. Dlatego tutaj sobie wchodzicie. O, a widzicie, majowanie jest na starcie elegancko. Czyli wtedy możecie oglądać sobie tutaj w ten sposób lub sobie to robicie po prostu y, za pomocą tego kabelka. Także widzicie, mamy taką funkcję i co mi teraz bardzo pasuje, że będziemy sobie tutaj siedzieć, bo nie wiem, czy kojarzycie, jak jeździcie z nami. My sobie tutaj siedzimy, zakładamy telefon i oglądamy sobie jakieś filmy na YouTubie czasem, siedząc tutaj wygodnie w fotelach, popijając kawkę. A teraz będziemy to sobie robić, o, na takim monitorku. Także ja wam powiem, że ogólnie chyba będę zadowolony tutaj z urządzonka. Ale tak czy jak najwygodniej mi się podoba po prostu opcja, że totalnie bez niczego, bez żadnych kabelków tutaj, czy bez podłączania, po prostu za, ile razy, po prostu ile razy wejdę sobie tutaj, będę miał to na monitorze. I mój telefon nie jest tutaj non stop zajęty i nie grzeje się mi non stop, kurde, tutaj na słońcu, bo z tym miałem nieraz problemy. Także tutaj będzie od razu mapka. Bo widzicie, jak to działa. Jeśli weźmiemy sobie w telefonie wcześniej, na przykład ustalamy sobie jakąś trasę, że gdzieś tam jedziemy, nie wiem, klikniemy sobie, o, jedziemy tutaj, producent mebli jakiś, wybieramy sobie trasa, to automatycznie to będzie już zaraz na tym. Damy rozpocznij, pach i widzicie, co się dzieje. No i to jest fajne, że wtedy ten głos nawigacji mamy w głośnikach, yy, jednocześnie z muzyką, co mnie tutaj na przykład denerwowało, że jeśli miałem telefon na tym, to nie zawsze słuchając jakiejkolwiek muzyki czy czegokolwiek, ja słyszałem na przykład tutaj polecenia nawigacji, no tutaj wiecie, jak to działa, no to automatycznie się muzyka przycisza i tutaj macie powiedzianą komendę, nie? No i taki fajny większy wyświetlacz.
A nie musicie mieć całego, bo możecie mieć na przykład tak zrobione, że jest podzielone. Wtedy tutaj druga opcja, co tam sobie macie muzykę włączoną czy coś tam, nie? Ale może być na cały. E, oczywiście wszystkie połączenia i tak dalej to są dość jasno opisane w tej instrukcji, muszę przyznać. E, o dziwo bardzo. I czy mamy tutaj język polski? Dobrze, nie mamy języka polskiego, a mamy język angielski. E, nie ślaczki jakieś, ten, tego trudne. Tutaj mamy opisane wszystkie możliwości połączenia i pod iPhone'a, i pod Androida właśnie. Także tutaj macie wszystkie dane w pudełeczku, tak jak widzieliście. I tylko tak jak mówię, to jest jedna z kilku opcji, które są na sklepie. Ale oczywiście, wchodząc sobie teraz w opis tego filmu, macie y, odpowiedni link do na przykład tego urządzenia i w tym momencie, jeśli się nie mylę, jeśli to się jeszcze nie zmieni, tam będzie czterdzieści dolarów zniżki. Także jest, zniżka jest taka dość nawet fajna. Teraz tak, jeśli byście zamówili prosto ze sklepu od Car... Carpuride, Carpuride, nie wiem, od Carpuride nazwijmy to, to możecie sobie właśnie użyć tego kodu zniżkowego, który tam jest i macie te czterdzieści dolarów, jeśli się nie mylę, ten moment będzie. I nie wiem, czy jeszcze na stronie nie ma drugiego kodu chyba, który też możecie dołączyć sobie do tego i jeszcze będziecie mieć więcej zniżki. Yy, ale jeśli na przykład nie chcielibyście zamówić prosto ze sklepu, to jest prosto z Chin wam do, poleci. Ale przyznam, że byłem w szoku, bo przyszło w niecały tydzień. A śledziłem przesyłkę, leci faktycznie z Chin, a nie gdzieś tutaj z Europy, także bardzo szybko. Ale jeśli byście nie chcieli, to macie opcję na Amazonie. I tak samo macie w opisie link do Amazonu. Tam sobie możecie wejść po prostu do sklepu, tylko że tam niestety mój kodzik już nie zadziała. Także macie dwie możliwości kupna, ale tak czy siak wam powiem, prosto ze sklepu nadal jest dość szybko. Ale możecie sobie wejść tam na cały sklep i ta zniżka, kodzik majowanie po prostu będzie działała na każde urządzenie, które sobie tam wybierzecie. Także możecie sobie dostosować coś pod siebie, na przykład jeszcze taką opcję z kamerką, z rejestratorem, czy mniejsze, czy, czy tam większe. Także jest tego kilka do wyboru. Ogólnie producent robi głównie tylko to i nic więcej. Dlatego myślę, że temat jest ogólnie dopracowany. I teraz tak, jeśli wam powiem szczerze, jakość wykonania tego, jak na chiński produkt, i tak mnie zszokowała, bo wygląda to naprawdę solidnie i fajnie zrobione. Tu jeszcze nie zerwałem, kurczę. Ach. Kurde, jak ja zerwę tą folijkę, to dopiero będzie sztosik. Także jak dla mnie, świetna opcja dla kogoś, kto sobie chce bardzo szybko stuningować yy, tutaj po prostu audio w samochodzie, bez konieczności wyjmowania, wymieniania tego radia, czy tam innego w innym. Dla mnie pod tym względem super. I ogólnie cieszę się, że w sumie nie kupiłem nic innego, tylko to trafiło do mnie. Bo w sumie teraz ta opcja mi się jeszcze bardziej podoba niż wymiana tutaj całego radia na te Androidy, z którymi wiem, że są niestety problemy, bo jeśli kupicie sobie radio z Androidem, to naprawdę Wymaga ono dość sporych parametrów, żeby to naprawdę funkcjonowało. A tutaj po prostu szczerze to całe myślenie zrzuca się nadal na wasz telefon, który w tym przypadku i tak no, wyrabia te tematy, a tutaj jest po prostu tylko przekazywana transmisja tego, czyli to, co widzicie. Także tutaj system operacyjny nie jest wymagany za, za dużych, o zbyt dużych możliwościach i dla nadal to funkcjonuje. Ale przyznam wam, że już się nie mogę doczekać momentu, kiedy zrobię tak, usiądę sobie tutaj yy, w cieplejszym klimacie, to po pierwsze, i zrobię sobie po prostu tak, kliknę sobie tutaj, ok, włączę sobie jakiś filmik, odpalę. O, i znowu majowanie jest, patrzcie. No majowanie nie będę oglądał, ale wy możecie. I to normalnie działa tutaj na głośnikach i możemy sobie tutaj oglądać z takim telewizorkiem. Dla nas, powiem wam, te dziewięć cali w porównaniu do oglądania na telefonie to już jest naprawdę spory przeskok, a to jest nasz jedyny większy monitor tutaj w tym momencie, więc to jest naprawdę fajna opcja. Ale pamiętajcie, że nie musi to tutaj stać. Wy to możecie w każdej chwili zdjąć po prostu stąd i sobie postawić tam, gdzie wam pasuje, nawet w sypialni i wykorzystać to jako po prostu taki mały monitorek do oglądania. Także naprawdę pod tym względem funkcjonalność tego mi się bardziej podoba, aniżeli to radio, które tutaj miało być wbudowane. Podsumowując, kupujecie sobie urządzonko, które po pierwsze upgrade'uje wam wygląd nawigacji, ponieważ łączy się z telefonem i macie w tym momencie Android Auto, którego nie mieliście wcześniej, powiedzmy. Dwa, możecie w tym mieć kamerkę w sensie rejestrator, czyli odpada wam już jedno urządzenie stąd. Trzecie, możecie w tym momencie mieć tutaj widok z kamery cofania, gdzie wam odpada kolejne urządzenie, jeśli na przykład macie tak jak my tutaj. Także w jednym urządzeniu i do tego z możliwością przenoszenia z auta do auta. Naprawdę podobają mi się te funkcje. I nie, że zachwalam, bo dostałem za darmo. Naprawdę, mi się to świetnie podoba przez prostotę i łatwość instalacji tego, tak jak wam zawsze pokazuję rzeczy, które są dla mnie... To znaczy ja tak na przekór, bo ja bym zawsze kombinował dużo, nie? A pokazuję wam zawsze rzeczy, które mają wam ułatwić życie, bo są proste w montażu i nie wymagają myślenia za bardzo, nie? Hmm, no dobra. No ale tak czy inaczej, no właśnie tutaj macie coś takiego. Bez wyciągania czegokolwiek, przepinania, po prostu łączycie się z tym. Tutaj wpinacie, jeśli chcecie, do zapalniczki, jeśli nie, to ja sobie oczywiście ten kabelek przepnę gdzieś indziej, żeby nie było widać tego i tyle. I całe urządzenie gotowe. I tak, oczywiście kolejny raz powtarzam, że jest to materiał sponsorowany w tym momencie, ponieważ dostałem to za darmo. Znaczy nie, nie za darmo. Za ten film, który właśnie teraz oglądacie, chcąc, nie chcąc. Albo chcąc, dobra. Oglądaliście, bo chcieliście, ale nie wiedzieliście, co będzie. Dobrze, ale tak czy inaczej, jak już się znowu odkopię jutro spod śniegu, to prawdopodobnie jutro wyjedziemy. No bo wiecie, znowu jak zwykle to czekamy na paczkę. My zawsze wiecznie czekamy na paczkę i to nas opóźnia i w tym momencie ewidentnie o trzy dni nas zbyt opóźniło. No ale no, wiecie, zima. A tak a propos tamtej paczki, na którą czekamy, to jest znowu temat ciekawy, ponieważ znowu będziemy testować nowy internet, który ma działać wszędzie, a niekoniecznie znowu pewnie tak wyjdzie, jak to zwykle bywa, ale to się okaże dopiero. Także czekamy na tą paczkę, odbieramy kartę, nie zdejmujemy łańcuchów, żeby stąd wyjechać przez najbliższe kilka kilometrów i spadamy stąd.
Z nową nawigacją. W sumie z, inaczej, z innym audio i z inną nawigacją. Także na razie. E, także zostałem z, nie, i odpalimy YouTube, gdzie jest YouTube? No i teraz na przykład widzicie, odpalimy sobie tutaj YouTube'ka. Bo mam telefon spadł. Dobra, dzisiaj zamknięty. Nieistotne, jest niedziela, wiem.